Oni są ograni, oni są już ograni.
Nie
Oni o tym...
Tak, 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 tak.
trafiłem w niego, panowie, mówili.
Oni o tym wiedzą, oni o tym wiedzą. Oni o tym wiedzą, są ograni, o, oni są ograni, oni są ograni.
Oni, oni już panikują.
Pal, palę buty, gonię ich. Palę buty, gonię ich.
Dobrze, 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 dobrze. Ja dostałem fila.
Palę buty.
Dostałem fila. O, o, arkanisty.
Dobra, ja go kończę. Biegnijcie dalej, biegnijcie dalej, dobra.
Easy, cofnij się. Bo jesteś sam.
Ogień, ogień, nie, ogień za nimi, ogień za nimi, ogień za nimi, ogień za nimi, ogień, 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 panowie. Ogień, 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 ogień.
Ja mam buty, ja mam buty, palę buty. Montuj tam z tyłu. Oni montują, oni montują, oni nie wiedzą, co się dzieje.
Dobra, montuję, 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 montuję. Ja montuję, bo nie dobiegnę do was. Dobra.
Kurde, ten jeden miał niedźwiedzia polarnego.
To jest... Dobra, dokończcie tamtego i tyle. Pozamiatane.
Wiecie, czy to zabiliście już?
Nie, jak ja widziałem, jak ja im damage, jak ja...
Nie.
Gonicie go?
Buddy biegnie za nim. Biegniesz za nim, dobrze? Pięknie.
Pójdę zlutować tego.
Kurczę, kurczę.
Ja pójdę go zlutować.
Dobra. Odpuszczamy, odpuszczamy.
Co?
Tak.
O.
Ej, chłopaki, dobrze im poszło, zero killi.
No jebać cię.
Mam tu heala. Wy tam bijcie, ja heala go nie. Dobrze, prze-, przetnij heala, przetnij heala.
Dobra, on jest martwy, on jest martwy, on jest martwy, on jest martwy.
Pięknie, pięknie, kurwa, pięknie, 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 prześlicznie, kurwa.
Dawać tu do mnie, dawać tu do mnie, dawać tu do mnie, panowie.
Biegnę, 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 jestem, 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 jestem. Dobrze.
Ej, Buddy, podejdziesz tu do mnie? Dobra, dobra, już nie musisz, już nie musisz, oraj, oraj tam, spoko, oraj.
Zabiliśmy, to co, czekamy na nich, to niech na pewno wróci.
Nie, nie wszystkich, nie wszystkich, to są nie wszyscy.
Jeden.
Goni, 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 goni.
Dobra, jest martwy.
Prześlicznie, kurwa, panowie.
Pozamiatane.
Zbieramy to i zwozimy.
Pozamiatane, kurwa. Pozamiatane. Ja pierdolę, nagrywanie nie włączyłem. Jebał pies.
Ale szkoda, kurwa, nie? Miałbyś, ale miałbyś filmik, kurwa, na YouTube'a. <laughs>
Kurwa.